Cześć, dzisiaj jest Black Friday, praktycznie już mamy końcówkę. Już mogę Wam zdradzić, że przedłużamy Black Friday do końca listopada. Ja pójdę już do góry i pokażę Wam taki krótki poradnik, jak posługiwać się, jak chodzić po naszej stronie, gdzie trzeba wpisać promocyjny kod rabatowy, żeby do końca listopada móc zakupić motocykl, motorower, skuter, quad, pit bike, dirt bike w bardzo fajnej, fajnej promocyjnej cenie. To co, zapraszamy do góry i do oglądania. Idziemy, bo biuro jest na górze, za mną kaski, odzież, na dole, na dole również e, odzież, e, dział e, części akcesoriów, e, które niezbędne są do tego, żeby motocykle były e, naprawione. Za mną szybciutko kufry, e, tutaj za mną również beczka do ozonowania, do czyszczenia. Mam nadzieję, że kiedyś nas odwiedzicie. Wchodzimy do biura i lecimy do strony, żebym Wam pokazał, jak wyłapać promocję od osiemset złotych praktycznie do dwóch tysięcy złotych. I zobaczcie, po wejściu sobie na stronę w w w kropka husator kropka p l, jest to nasza strona. Dzisiaj zrobiliśmy pełną aktualizację i wyskakują nam oczywiście wszystkie, ban-, ba-, wszystkie banery, wszystkie jakieś promocje, które są bardzo ważne dla Was. Oczywiście promocja darmowa wysyłka w czwartki, Black dwadzieścia pięć kod, który jest na akcesoria, części, odzież, slidery w cenach detalicznych. Dodatkowo rabat Black Friday dwudziestego piątego listopada, czyli pojazdy, które można kupić u nas z bardzo fajną promocyjną ceną, czyli dziesięć procent. Jest to kod Black Moto dziesięć. Już Wam pokazuję, jak można skorzystać z tej promocji. Jak widzicie, jesteśmy w zakładce motoryzacja. Motoryzację można sobie oczywiście podzielić na różne kategor-, podkategorie. Motocykle sto dwadzieścia pięć, quady, mini quady, motorowery, skutery, pitbike, crossy, mini crossy używane oraz ula-, hulajnogi elektryczne. I tutaj macie, e, cały przekrój, wszystkie pojazdy bez względu na kategorię, e, w jednym, e, miejscu. One są już zaktualizowane, są już ceny detaliczne takie jak powinny być, są opisane jakie są dostępne kolory, jakie są promocje. W przypadku pojazdów Bartona dwa trzy pojazdy, quady głównie są w mega świetnej promocji oraz z dodatkiem kasku, gogli oraz rękawiczek z marki Just One. Wszystko to staraliśmy się opisać. Są również pojazdy używane i tak naprawdę od Was zależy, który pojazd chcecie upolować. Weźmy sobie Barton G T sto dwadzieścia pięć, którego chcecie zakupić. Cena detal jedenaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Dajecie do koszyka Dajemy do przejść do zrealizowania zamówienia. Mamy koszyk. I teraz tak, sprawdzamy, czy jest pojazd, mamy jeden produkt, mamy wysyłka jeszcze za darmo i masz kod promocyjny. Zobaczcie. Wpisujemy Black, Black Moto dziesięć i powinno po wpisaniu oczywiście kodu Black Moto dziesięć w tym okienku masz kod promocyjny, pomniejsz kwotę za pojazd o te dziesięć procent. No i co? I chcemy teraz zrealizować. Zobaczcie, przejdziemy do realizacji i oczywiście możemy się zalogować, zam-, zamówienie jako gość. Musimy zaznaczyć wszystkie niezbędne tutaj informacje i potem przejdziemy do adresów, sposób dostawy, płatności, żeby Wam to pokazać, że to jest naprawdę bardzo łatwe, bez wychodzenia z domu, kupienie na naszej stronie internetowej pojazdów. Po przejściu przez dane osobowe, wpisaniu wszystkiego, zapisaniu się na przykład do NEWSLETTERA, gdzie w przyszłości będziemy Wam wysyłać również wszystkie oferty handlowe, zaznaczacie sobie albo odbiór w sklepie za darmo, albo dostawa duże sto dwadzieścia pięć mini quady czterysta pięćdziesiąt złotych. Jeśli chcemy jakiś komentarz dodaje, dodać, to dodajemy. Po kliknięciu sposób dostawy dajemy płatność. Zapłat-, zapłata przelewem, e, zapłata przez przelewy dwadzieścia cztery oraz również e, mamy dostępny blik i taką kwotę na, trzeba, jeśli chodzi o przelew, e, zrobić płatność. Po zaksięgowaniu będziemy realizować zamówienie. Trzeba zaznaczyć zgadzam się z warunkami e, oświadczenia e, i zaznaczymy sobie e, zamówienie z obowiązkiem zapłaty, więc tak mniej więcej zostało zamówione Barton G T sto dwadzieścia pięć. Na maila dostaniecie potwierdzenie wszystkiego, czego było tutaj podane, zamówione. Macie oczywiście kwota, do kogo chcecie przelać te pieniążki, na numer konta, do banku. Tutaj jest wszystko opisane i my się na pewno skontaktujemy. Promocja jest ważna dzisiaj, jutro, pojutrze, do końca listopada, więc korzystajcie z przeceny.